Nauczanie domowe, 14 grudnia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 21, wersety od 23 do 27. Gdy Jezus przyszedł do świątyni i nauczał, przystąpili do Niego arcykapłani i starsi ludu z pytaniem: jakim prawem to czynisz i kto ci dał tę władzę? Jezus im odpowiedział: ja też zadam wam jedno pytanie. Jeśli odpowiecie mi na nie, i ja powiem wam, jakim prawem to czynię. Skąd pochodzi chrzest Janowy? Z nieba czy od ludzi? Oni zastanawiali się między sobą: jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście mu? A jeśli powiemy od ludzi, boimy się tłumu, bo wszyscy uważają Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. On również im odpowiedział: więc i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię. Arcykapłani nie zapytali Jezusa, kim jest, jaką ma rolę w historii zbawienia, choć powinni byli to zrobić. Nakazywała to ich funkcja, ponieważ mieli obowiązek sprawdzić działalność publiczną każdego nauczyciela, aby mieć do tego, co mówi, do tego, co czyni, wyrobione zdanie i jakąś relację. Jeżeli nie zapytali o to, kim Jezus jest, jeśli nie chcieli dowiedzieć się, co o sobie sam mówi i jak siebie określa, wówczas zrozumiałe się wydaje, że te czynności, które Jezus wykonuje, wydawały im się dziwne, nieuzasadnione, może nawet jakieś przesadzone. Jezus wraca więc do pytania wyjściowego, do osoby, która pokazała jego tożsamość i rolę. Jezus wraca do Jana Chrzciciela, który powiedział: oto baranek Boży, który powiedział: po mnie przyjdzie mocniejszy, który stwierdził: on was będzie chrzcił Duchem Świętym. I wtedy, kiedy rozumiemy kontekst, rozumiemy zadanie, rozumiemy rolę, wówczas czynności tej osoby wydają się oczywiste, naturalne. Jest to konsekwencja tego, kim ta osoba jest i jakie ma powołanie.
Zatem, jeśli ktoś poszukuje wiary, to często musi sobie zadać pytanie, czy Jezus w ogóle był na ziemi, chodził po ziemi, czy istniał taki ktoś jak Jezus z Nazaretu? To jest fundamentalne pytanie i odpowiedź udziela jej historia, archeologia, badania. Brzmi tak: Jezus to postać historyczna. Była taka osoba, Jezus z Nazaretu, i historia właściwie nie ma co do tego wątpliwości. Zatem jeżeli rozumiemy, że był, to teraz badamy, jaki był. Czytamy o nim w Piśmie Świętym, badamy inne źródła i wtedy możemy dojść do zrozumienia, tak, był kimś wyjątkowym. Zmienił rzeczywistość religijną nie tylko Bliskiego Wschodu, ale właściwie całego świata. To otwiera, jeżeli rozumiemy coś podstawowego. Dziś bardzo wielu by sobie musiało zadać to pytanie, czy Jezus chciał założyć Kościół. I patrząc na to, jak się odzywał do Piotra, Piotrze, na tobie wybuduję swój Kościół. Jak po zmartwychwstaniu, pytając go o miłość, powiedział, paś owce moje. Jak to, że kazał im czekać jako uczniom, jako apostołom na zesłanie Ducha Świętego i przyobleczenie mocą z wysoka, widzimy jednoznacznie, tak Jezus chciał założyć tę instytucję. Jezus chciał założyć właśnie taką społeczność, taką wspólnotę. Wspólnotę uczniów, która jest nazywana zwołaniem, czyli Kościołem. I z tego wynika cała dalsza historia tego, jak uczniowie budowali te wspólnoty, jak je przekształcali, jak uczniowie pokolenie po pokoleniu przekazywali to, co najistotniejsze i próbowali się znaleźć w nowych okolicznościach, sytuacjach i nowych warunkach, które powstawały, czy sami ludzie je tworzyli. I trzeba zapytać, czy Jezus chciał realnej wspólnoty, czy tylko takiej duchowej, wirtualnej. I znów widzimy, że Jezus zwołuje apostołów, nadaje pewną hierarchię. Ktoś jest na czele, ta wspólnota ma swoją kasę, ta wspólnota dalej przekazuje tę ideę budowania wspólnoty w następne pokolenia. I tak powstają pierwsze gminy, pierwsze kościoły. Jeżeli rozumiemy początek, zrozumiemy też konsekwencje, zrozumiemy następstwa. Jeżeli byśmy zaczęli od końca, no to zawsze pozostaną wątpliwości i pytania.
Uczeni w piśmie, arcykapłani, starsi zaczęli od końca i dlatego mieli wątpliwości. Jeżeli zaczynasz od początku, to zrozumienie podstawowych prawd otwiera i pozwala rozumieć, tak, Jezus jest postacią historyczną, Jezus założył Kościół i Jezus chce, żebyśmy byli realną wspólnotą. Wynikają też z tego trzy zlecenia dla nas. Poznawaj coraz bardziej osobę Jezusa. Włączaj się coraz bardziej w tę rzeczywistość Kościoła i angażuj się w bardzo konkretną wspólnotę tam, gdzie mieszkasz, tam, gdzie funkcjonujesz, tam, gdzie żyjesz. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.